Francuska sałatka z ziemniaków. To, sałat, to są ziemniaki akurat specjalne do sałatek. Wodę chłodną nalewamy i solimy. Mają się gotować, aż będą miękkie, ale się nie rozgotują. Dobrze. Ugotowane ziemniaki obieramy z, ze skórki. Tak, i potem będziemy kroić je w kostkę. Ziemniaki już są pokrojone w kostkę, choć w przepisie by na, ta, należało pokroić na talarki. Ja zrobiłam kostkę, ponieważ bardziej mi się kojarzy ze słowem sałatka kostka ziemniaczana, a nie plasterki. Teraz ziemniaki polewam rosołem z kury, bulionem. No. Całość należy wymieszać. Mieszamy. dwie trzy minuty muszą minąć i znowu polewamy bulionem. Gdy ziemniaki wchłonęły już bulion, dodajemy pół szklanki sosu vinaigrette wcześniej zrobionego. No, trochę mniej. No, wszystko mieszamy. Cebuli i pietruszki. Całość mieszamy, jest gotowe.